Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj przeanalizujemy sobie blisterki, które widzicie przede mną. Jak wiecie, od pewnego czasu takie blisterki można kupić w sklepach Biedronka. Blister taki zawiera 25 kart, czyli mamy 4 kompletne saszetki plus jedną kartę limitowaną. Tak na pierwszy rzut oka widać, że blister jest zrobiony troszeczkę po kosztach, czyli jest bardzo miękki, nie jest to blister taki jak widzieliśmy chociażby w Smyku. On był oczywiście droższy, ale była jedna saszetka więcej. Taki blisterek kosztuje 13 zł i 99 groszy. Co ciekawe, kupując już sam blister zyskujemy na saszetkach, z tego względu, że 4 saszetki by kosztowały 15,60. Także dostajemy dodatkowo jeszcze kartę limitowaną. Zobaczymy, czy jest szansa trafić coś fajnego w takich blisterkach, w blisterkach z Biedronki. Otworzymy sobie 3 z nich. Wybierając je, sugerowałem się też piłkarzami, którzy są na przodzie. Wziąłem Iniestę, wziąłem Messiego i wziąłem Lama. Według mnie to są takie chyba najciekawsze saszetki, ale nie wiem, być może się mylę. Poza tymi blisterami w Biedronkach można też kupić albumy, więc jeżeli ktoś jeszcze nie ma albumu, zapraszam serdecznie do zakupu. Taki album kosztuje 25 zł. I zobaczmy, kto jest tutaj na limicie. Mamy limitowaną edycję i to jest Thomas Müller z Bayernu Monachium. Fajna karta, dobry zawodnik. Wiecie co, odłożymy sobie to. Tradycyjnie będziemy sobie robili ściankę z wartościowych kart, o ile takie się nam trafią. Czekajcie, troszeczkę obniżę kamerę. No i co mamy? Zobaczcie, mamy dwie saszetki z Messi. Zobaczymy, co z tego wyniknie, co z tego będzie. Czy... O, jak dziwnie karty składane. Czyli już wietrza. Wow, zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Mamy tak, Mexes, Payet, Kagawa. I teraz mamy tak, Fansa. I Fans to jest tutaj De Jong. To jest piąta karta. Szósta karta, kolejny fansik. No, przepraszam, piąta karta. I mamy jeszcze Berezuckiego i Gipsa. Czyli mieliśmy w pierwszej saszetce fajny strzał, 7 kart, w tym dwa świeciaki. Dał nam to Messi. Zobaczmy saszetkę drugą. Tutaj mamy z przodu Robbena. Czy znowu będzie coś podobnego? Zobaczcie, znowu jest taki dziwny układ. Czekajcie, przełożę to. O, już niestety wiem, co będzie.
No ale zobaczmy, mamy tak. Enzo Perez, Turan i mamy Teveza na Impakcie. Odłożymy go sobie z boku. Analizowałem ostatnio moją kolekcję, poukładałem sobie wszystko mniej więcej i dochodzę do wniosku, że z całej kolekcji sam osobiście nie trafiłem tylko 4 kart. Mam nadzieję, że w końcu je trafię. Wtedy Wam pokażę wszystko. Znaczy nie wszystko, bo niestety nie mam wszystkich limitek, o których marzę. <laughs> Ale przyjdzie czas, będzie rada. Mamy tutaj Pirlo, mojego ulubieńca. Shone. Mamy tutaj Rising Stara i to jest zawodnik z Kopenhagi. Postawimy go sobie może tutaj. No, Rooney. Unboxing bez Rooneya to nie unboxing. Więc mamy Rooneya, mamy Szalai i Campbella. Oj, oj, oj. No i ostatnia saszetka, saszetka numer 4. Tym razem Hummels nam się trafił na przedzie. No i tutaj mamy lewego. Poczekajcie, przełożę to wszystko, bo mamy lewego jeszcze na żółto, niedługo na czerwono, to znaczy niedługo, za pół roku. Leno, Negredo, Pastore, Albiola. I zobaczcie, trafiamy Game Changera Zlatana Ibrahimowicza. Wow, wow, wow. 13,99. Myślę, że jak na tą kwotę bajka. Zobaczcie. Dwa fansy, Rising i Game Changer. Game Changer i to nie byle jaki. Zlatan Ibrahimowicz. Zobaczmy. Drugi blisterek. Zobaczymy, czy otworzymy trzeci, czy nie. W każdym razie na razie polecam, lećcie do Biedronki. 13,99 to niedużo. Nie reklamuję oczywiście tego sklepu. Reklamuję tylko, to znaczy reklamuję. Zapraszam Was jedynie do zakupów kart, bo myślę, że warto. I zobaczmy, co tutaj będzie. To jakoś tak dziwnie sklejone. Wow, wow, wow. To jest nowość dla mnie. Nie mam tej karty. To jest Kießling, tak? Kießling z Bayernu Leverkusen. To znaczy nie mam. Zamówiłem sobie tą kartę z wymiany. Natomiast nie mam jej fizycznie jeszcze. Ale zobaczcie, fajnie. 13,99. Znowu powtórzę. Mamy tutaj z przodu mieliśmy Iniestę, kolejny Iniesta, Hummels i Lahm. No co, zacznijmy od Lama. Zobaczmy, co da nam Lahm. I mamy Greka, Sokratisa. Ktoś mi podpowiedział, żeby czytać ich imionami, więc tak będę robił. Mamy Fabregasa. Wow, mamy Rising Stara Mina. Fajny Rising Star. Średniawka, powiem, w sensie spotykania Farfan.
Tak to wygląda. Otworzymy sobie teraz Hummelsa i na koniec zostaną nam dwie saszetki z Iniestką. Horna chociażby. Wow, kodzik już poleciał. Evra. Evra na fansie. Też dobra, dobra karta. Lavezzi i Santin na koniec. No dobra, i teraz zobaczmy tego Iniestę. Słuchajcie, o, ważna sprawa. Powoli zaczynam kończyć przerabiać przesyłki. Wszystkich, którzy wysłali do mnie przesyłki, a nie otrzymali wiadomości zwrotnych, nie otrzymali przesyłek, proszę o kontakt na PW. Z tym, że bardzo proszę napisać jedną informację, w której opiszecie wszystko i czekać na odpowiedź. Jeżeli ktoś mi zaspamuje znowu pocztę, automatycznie będzie odrzucany. Także proszę bardzo o kontakt na PW, zwłaszcza tych, którzy wysyłali przesyłki w grudniu, bo kilka przesyłek mam tutaj. Niestety albo adresy są nieczytelne, albo gdzieś pogubiłem listy. Także czekam na wasz kontakt. Piatow. I na koniec mamy Top Mastera i to jest Robin Van Persie. Zobaczcie. Wow, wow, wow. Drugi blisterek i trafiamy sobie topkę za 13,99. Fajna zabawa, fajna zabawa. Myślę, że nie będę już kupował, przynajmniej na razie, multipacków. Wczoraj dobrałem sobie jeszcze dwa. Nie będę szukał też boksów. Będę kupował sobie takie blisterki. Mamy Scotta Browna, Musę, Rolfes, Cavani. Dosyć częsty impact. No, zamknęliśmy już chyba dyszkę z nim. Mangala i na koniec Di Maria. No i otworzymy sobie Lama. Mam nadzieję, myślę, że tutaj już będzie powtórka, bo wydaje mi się, że Panini wrzucało tylko te dwie limitki do tych boksów, to znaczy boksów, do tych no <laughs> blistrów. Jeju. Wieczorem nagrywam źle, rano nagrywam źle. Tak jak mówiłem, jest Müller. Także jest powtóreczka. Mamy Lama, Hummelsa, Iniestę i Lama. Tym razem Lam podwójnie występuje. Zwróćcie uwagę na taką prawidłowość, że chyba na razie było tak, że taki zawodnik, jaki był na saszetce przedniej, później powtarzał się też raz jeszcze. Welbrom, Pontus Welbrom, Cardozo. Wow, rzadki, rzadki, rzadki impact.
Z Borussii. Mamy Hogera, Bonga i Navasa na koniec. Dobra, kolejny lam. Mówię o tych lamach i tak dalej z tego względu, że niektórzy z Was prowadzą statystyki i prosili mnie o to, żebym mówił co, jak i dlaczego. Zobaczmy, co jest tutaj i mamy Proto też. Jeden z częściej występujących goalstoperów u mnie w unboxingach. Też zamknęliśmy już z 10 sztuk tym zawodnikiem. No dobra, zobaczmy jeszcze Matsa Hummelsa. Lampard. O, Rzadziocha. Insigne. Fajnie, fajnie. I na koniec Srna. O dziwo był tutaj Rooney na razie w naszych unboxingach. Dobrze, dobrze lub źle. I zobaczmy sobie ostatnią saszetkę. Tutaj mamy Melo, Bastiana, Walcotta, mamy Bayern Monachium i to jest logo. Logo powtóreczka. Cały czas jestem w trakcie poszukiwania Porto. Gdzieś jest, gdzieś jest. Ja wiem, gdzie jest chyba, ale tam jeszcze nie doszedłem. Także tak to wygląda. Wydaliśmy 42 zł. Otrzymaliśmy dosyć fajne naręcze bazóweczek, około 2 cm. Trafiliśmy nowe limitki, nie dla mnie nowe limitki, bo ja już te limitki znam, niestety nie były ostatnio, to znaczy one u nas ogólnie dostępne. Trafiliśmy z ciekawych kart Top Masterka Robina Van Persiego. Trafiliśmy jednego Game Changera, to jest Zlatan Ibrahimowicz. No i naręcze innych fajnych, ciekawych kart. Polecam te zakupy. Myślę, że warto z tego względu, że no, za taką kaskę można sobie chapnąć ładny, ładny przekrój karcioszek. Zapraszam Was na rozwalanie kolejnych multipaków w najbliższym czasie. Wielu z Was też męczy i molestuje mnie o to, aby opowiedzieć trochę o saszetkach, z tego względu, że mam różnych edycji dosyć dużo. Chcielibyście dowiedzieć się, gdzie je kupuję, jakie kupuję i dlaczego kupuję i przede wszystkim po ile kupuję. No myślę, że mógłbym nagrać taki film. Możecie się spodziewać takiego filmu w najbliższym czasie. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne unboxingi. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo proszę mnie dodatkowo zmotywować. Jeszcze raz dzięki. Cześć, szalony kolekcjoner.